Witam bardzo serdecznie. Takie oto stare radyjko wyciągnięte ze strychu, ściągnięte i zamierzam się do uruchomienia. Jeszcze nigdy nie było ono uruchamiane przeze mnie. Może tak, co to za radio? Radio SILVA. Rok produkcji nieznany. Nie wiem, jaki to jest rok produkcji. Nie ma tu żadnej instrukcji. Tu jest taka ciekawostka, że posiada adapter. Tu pewnie miejsce na płyty. Także postaram się to wyczyścić. Ono było zawinięte w stretch folii. Widać, lampy wszystkie są. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu jest lampka. Tutaj w tym miejscu wysterowanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, sześć lamp jest, bo tutaj jeszcze jest lampa na dole. To jest lampa na dole. I to będzie głowica prawdopodobnie. I tu tak, widać, ktoś to podłączał wcześniej przede mną. Tu jest kabelek. No i jest to do transformatora podpięte. A ten kabelek idzie do głośnika. Do głośnika. Tak jak widać, no. Trzeba to wyczyścić i sprawdzić, czy to jest na chodzie. Postaram się to uruchomić. Tutaj było tylko na dwóch śrubkach i to widzę, że to chyba nie oryginalne śrubki. Postaram się uruchomić, jakoś odnowić i dać na Allegro albo na inną aukcję. Jeśli ktoś coś wie na temat tego radia, proszę o jakąś informację, który to jest rocznik.
Bo niestety tutaj nie ma ani instrukcji żadnej, ani jakiegoś dokumentu typu gwarancja czy schemat. Na obudowie nie ma nigdzie oznaczeń żadnych. Jeszcze raz może z przodu. Ale wygląda mi to na jakiś 60. rok. Dobra. W drugiej części postaram się to uruchomić, wyczyścić, poskładać. Może uruchomię ten adapter. Jakieś czarne winylowe płyty mam i na aukcji wystawię łącznie z płytami. Dobra, to wszystko. Dzięki za uwagę. Do następnego razu.